Psalm 24. Psalm Dawidowy. Pańska jest ziemia i to, co ją napełnia, świat i ci, którzy na nim mieszkają. On bowiem złożył ją na morzach i utwierdził ją na rzekach. Któż może wstąpić na górę Pana i kto stanie na jego świętym miejscu? Kto ma czyste dłonie i niewinne serce, kto nie skłania duszy swojej ku próżności i nie przysięga obłudnie. Ten dostąpi błogosławieństwa od Pana i sprawiedliwości od Boga, Zbawiciela swego.
Takie jest pokolenie tych, co Go szukają, tych, którzy szukają oblicza Twego, Boże Jakuba. Podnieście bramy, wierzchy wasze i podnieście się bramy prastare, aby wszedł Król chwały. Któż jest tym Królem chwały? Pan silny i potężny, Pan potężny w boju. Podnieście bramy, wierzchy wasze i podnieście się bramy prastare, aby wszedł Król chwały. Któż jest tym Królem chwały? Pan zastępów. On jest Królem chwały. Witam wszystkich serdecznie w imieniu naszego Pana, Króla, Pana zastępów, Króla chwały. Zgromadziliśmy się tutaj po to, żeby przyjść i przede wszystkim słuchać Słowa Bożego. Przyjść i posłuchać, co Pan Jezus ma nam do powiedzenia. Ale zanim zaczniemy słuchać Słowa, zwiastowania, które dzisiaj Pan posłał do nas, chcę, żebyśmy w tych kilku pieśniach, które zaśpiewamy, w tych kilku tak naprawdę modlitwach mieli szczere serca, żebyśmy naprawdę szczerze potraktowali to, co będziemy śpiewać, co będą nasze usta wymawiać, żebyśmy to robili świadomie, żebyśmy naprawdę szczerze to potraktowali jako modlitwy, jako wspólną modlitwę Kościoła do Pana Boga, do Pana Jezusa. Ale jednocześnie chciałbym nas wszystkich zachęcić do tego, żebyśmy pomiędzy pieśniami, w tych krótkich chwilach ciszy, żebyśmy się pomodlili się wszyscy głośno, tak żeby Kościół mógł powiedzieć amen na tę modlitwę. Nasza młodzież, kilka osób z naszej młodzieży prosi o modlitwę, są nie do końca zdrowi, a przed nimi jest wyjazd na Sylwester. W środę jadą na Sylwestra, w środę rano jadą na Sylwestra i proszą też o modlitwę, o ten wyjazd, żeby ten czas przede wszystkim był bezpieczna droga, ale żeby ten czas był wspólnym budowaniem siebie nawzajem, wspólnym takim przybliżeniem siebie nawzajem, żeby oni mogli wspólnie spędzić taki dobry Boży czas. Dlatego zachęcam tego, żebyśmy ich nosili w modlitwie. Również słowo, które będzie dzisiaj zwiastowane. Ja wierzę, że modliliśmy się w domu o to, ale tutaj też pomódlmy się. Pomódlmy się wspólnie głośno o to słowo, które będzie zwiastowane, żeby Pan je namaścił, żeby ono było pełne mocy Ducha Świętego. Zapraszam zespół, a nas do tego, żebyśmy powstali, śpiewali głośno na chwałę naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi.
Przed tronem Twym stoimy, wpatrzeni w Twej miłości blask. Do Ciebie, Panie, podobni stajemy się, widząc Twą twarz. Chwała Twa wypełnia nas, obecności Twojej blask. Gdy wielbimy Ciebie, wiem, jesteś tu. Chwała Twa wypełnia nas, obecności Twojej blask. Gdy wielbimy Ciebie, wiem, jesteś tu. Przed tronem Twym stoimy, wpatrzeni w Twej miłości blask. Do Ciebie, Panie, podobni stajemy się, widząc Twą twarz. Chwała Twa wypełnia nas, obecności Twojej blask. Gdy wielbimy Ciebie, wiem, jesteś tu. Chwała Twa wypełnia nas, obecności Twojej blask. Gdy wielbimy Ciebie, wiem, jesteś tu.
Panie Jezu, chcemy tego być bardzo świadomi, że stoimy przed Twoim tronem, że jesteś wśród nas i widzisz i słyszysz, i czujesz nawet bicie naszych serc. Widzisz, gdzie zmierzają nasze myśli. I my chcemy z tą świadomością, pełną świadomością tego, że jesteśmy w Twojej obecności, przyjść tego poranku do Ciebie. Przede wszystkim chcemy podziękować i za kolejny dzień Twojej łaski, bo takim jest ta niedziela, ale też za cały przeżyty rok, Panie Jezus, za to, że nas przeprowadziłeś, że nas zachowałeś, że nas błogosławiłeś, że możemy być w Kościele pomimo różnych trudnych rzeczy, które się dzieją. Dziękujemy za to z całego serca. Powierzymy Tobie to nabożeństwo. Też bardzo prosimy, żebyś do nas mówił, bo to wielkie, wielki przywilej, wielka łaska i wielkie błogosławieństwo, jeżeli możemy Ciebie słyszeć i obyśmy dziś Twój głos usłyszeli. Modlimy się o to z całego serca. Powierzamy Tobie całe to nabożeństwo i nas wszystkich. Amen.
Wszystko, Panie, Ciebie chwali, takie kwiaty, wicher, woda, bo Ty wszystko masz w opiece, wszystko Tobie się podobać chce. Panie, jestem Twoim dzieckiem, ukochałeś mnie nad życie, mocną ręką mnie prowadzisz, błogosławisz mi sowicie sam. Ty oddałeś najdroższego Syna, który był jedyny, tak mnie bardzo pokochałeś, wciąż podziwiam Twej miłości dar. Panie, jestem Twoim dzieckiem, ukochałeś mnie nad życie, mocną ręką mnie prowadzisz, błogosławisz mi sowicie sam. Jestem Twoim już na wieki, dałeś pieczęć ducha swego, więc nie muszę bać się jutra, ze stworzeniem Twoim wielbię Cię. Panie, jestem Twoim dzieckiem, ukochałeś mnie nad życie, mocną ręką mnie prowadzisz, błogosławisz mi sowicie. Panie, jestem Twoim dzieckiem, ukochałeś mnie nad życie, mocną ręką mnie prowadzisz, błogosławisz mi sowicie sam.
Ja, Panie Jezu, jest to ogromny dar Twój wielki Miłości. Jest to dar miłości, żeś przyszedł na ziemię, opuszczając swoją chwałę. Przyszedłeś, aby nas wyrwać z mocy ciemności, przenieść do wspaniałej światłości, bo Ty jesteś światłością, a gdzie Ty jesteś, to ciemność musi się stracić, uciec. Ach, jak możemy być radośni, że możemy temu, który nas umiłował, podziękowanie w zgromadzeniu świętych, gdzie się święci zgromadzają, gdzie się zbieramy, aby cześć i chwałę i uwielbienie oddać za Twoją męczeńską śmierć, że umierałeś za moje, nasze winy, aby nas wyrwać, aby nas oczyścić, aby święta, płynąca krew z ran Twoich oczyściła, abyśmy mogli stanąć w domu Twoim, już jako wspomniano tu dzieci Twoje, nabyte drogocenną, kosztowną, świętą krwią, że Jezus Chrystus nas zbawił, odkupił, że nas pociągnął do życia wiecznego, że tu się już zaczyna to życie na wieki z Chrystusem i chwalę Boga Ojca. Ach, umiłowany Ojcze, jaki dar łaski, że posłałeś umiłowanego Syna swego na ten świat, aby wyzwolił ludzki ród od grzechu, kto tylko wezwie imienia Jego, kto go przyjmie do swojego serca, by był Panem życia w tym sercu przez słowo swoje. Wielbim Cię, Ojcze, niech są nasze serca pełne radości, pełne uwielbienia, miło, abyśmy w Twojej miłości chodzili, abyśmy też byli świadkami Twoimi, aby usta nasze nie milczały.
Ale gdzie jesteśmy? Zaświadczyli. Dajcie się z łaski naszemu Zbawcy oczyścić, uratować, bo przychodzi znowu na ziemię, który odszedł i znowu przychodzi, aby nas wziąć do siebie. Maranata, Panie mój, czekam, czekamy na Ciebie. Ty bądź Panem życia wszędzie, gdzie jesteśmy, a Ty też jesteś tą skałą, tarczą, gdzie możemy się oprzeć i gdzie jesteśmy schronieni pod Twoją łaską i miłością. Dziękuję Ci, że i ja dzisiaj też mogę jeszcze usta w moim wieku otwierać chwałę Bogu Ojcu, w imieniu Boga Syna Jezusa Chrystusa wypowiadać, wysławiać. Jest to dla mnie coś kosztownego, wspaniałego, że jestem również uczestnikiem i dzisiejszego zgromadzenia, gdzie tylko Jezus będzie jeszcze zwiastowany w mocy słowa od Pana darowane. Błogosław usługującego, błogosław nas słuchających, aby była ta pełnia chwały w naszych sercach ku chwale Boga Ojca Chrystusa Pana w Duchu Świętym. Amen.
Nowy dzień wraz ze wschodem słońca, znów nadszedł czas, by Ci śpiewać pieśń. Cokolwiek jest już za mną i to wszystko, co przede mną. Wiem, Będę śpiewać, gdy nadejdzie zmrok. Duszo ma Pana chwal, oddaj Bogu cześć, świętemu śpiewaj pieśń. Z mocą wywyższaj Go, duszo ma, uwielbiam Boże Cię. Bogatych miłość gniew oddalasz, Panie, Twe serce miłe wielkie imię Twe. Ze względu na Twą dobroć będę śpiewać Tobie pieśni. Wiele powodów, by uwielbiać Cię. Duszo ma.